Siemanko. No, jesteśmy na tym drugim warsztacie. Teoretycznie no, we wtorek spawałem tamte, jak to nazwać, krokwie. Takie zetki wygięte. To wszystko jest z odzysku stare, co było na dachu, nie? Także łaty mamy przykręcone. I dzisiaj się biorę za podmurowanie tam pod łaty z szczytów. No i tu między, między no, powiedzmy krokwiami, profilami. No i tutaj szczycik też tam u góry do podmurowania. Tu zacząłem spawać kątownik do kanału, żeby przyłapać posadzkę. I tu jeszcze pójdą yy, pręty, będą przyspawane do kątownika, taka siatka, gdzie będą koła jeździły z jednej i z drugiej strony. No i co, później jeszcze muszę tak w międzyczasie sobie wstawię tu dwa okna, no i obtynkować to tylko, nie? Także tam dużo tynkowania nie ma, a najgorzej ten słup jeszcze przyciąć do pionu. Nie wiem, czego pokazywałem po rozszalowaniu, co tam wypchło wtedy. Tamta strona ładnie wyszła, no środkowy też ładny. A tutaj jest chyba kreska zrobiona. I będzie widać, o. Tyle trzeba go obciąć i jakoś podkuć. No ale co, no życie. Wyglądał na pięknie zaszalowany, no ale boczek puścił. No, no głupota, że nie zrobiłem żaby przez ścianę, a było miejsce, no ale już żab brakło i, i wyszło jak wyszło. A no, dzisiaj muszę to podmurować. Póki jest maszyna, żeby pociąć te pustaki, bo to, to z tego żużloka. No i to zaczniemy blachę przykrywać, żeby to w tym tygodniu przykryć. No, blachy są dwumetrowe, także w trzech odcinkach będzie szło. Wiesz, dzisiaj to ma być skwar jak cholera. No dobra, to na tyle wrzuty. Witajcie. Także tak, no co, podmurowane mamy. Między łatami tam skosik. No i taka wyszła sytuacja, że, że po o przemyśleniach inwestora ta blacha jest krzywo położona ze skosa, tak ją z ulicy widać, że jest krzywo, bo ona idzie tak podług szczytu, to tam bym wyszedł ze skosa. Naszą bym zrobili prosto, no i zapadła decyzja i zobaczcie, no musimy na całym dachu kłaść nową.
Także no, tu sobie w połówkę ściągamy na bieżąco i wciągamy sobie dwa, po dwa arkusze. Są po sześć i pół metra. No i przykręcamy. Musimy to przykręcić, bo w piątek mają pianą od spodu pryskać. No i tam już szykuję sobie narożniki, widać. Pod tynk, nie? Instalacja rozciągnięta. No i to tam. Na tyle. Obtynkujemy i spadamy. No. Daszek mamy położony, jest dwunasta godzina. W sumie zaczęliśmy chyba o ósmej. Tak, pół dachu trzeba było rozbierać na bieżąco, nie? No i sto meterków. sto meterków dygnięte. Także kawka i podokręcam wszystkie wkręty. Trzeba jakieś opyrzenia zamówić. Siemanko. Dziś chłopaki przyjechali pianować ten dach. Także sto metrów z kawałeczkiem. Zabezpieczają wszystko folijką. Oby tylko im obtynkowali te kliny, kurwa. Nic poza tym. Takie ładne wrota muszą zabezpieczyć, bo ta piana to ponoć tak napiernicza, że pół samochodu by było obklejonych. No, ja tutaj sobie biorę co kielnia do łapy i lecimy sobie tu tynki z tej strony. Chłopaki zapsikają to dzisiaj. Jest piątek, no to się reszta obtynkuje. Może we wtorek. I będziemy mieli z głowy. Ja to nagrywam. Chłopcy zaczynają pryskać.
Jeszcze są. Nie, nie, już to daję. Pociągnij tam. Dobra.
Hejka. Jak pokazywałem, że w piątek zaczęli psikać, no to tak to ogólnie ta piana wyszła. No niby tam te trzy centymetry jest na całości, plus minus, wiadomo. I trochę więcej. Ja wiem, czy tam coś będzie utrzymywało trochę ciepło. No to w sumie jest tyle, żeby się nie skraplała ta blacha, nie? No my to sobie co tam, no, tynki, tynki, tam z zewnątrz mamy, no tutaj. Codziennie tam po trochę, no bo to ręcznie wszystko. Tutaj będzie do zacierania. Zostało jeszcze mi trochę malachy, to, to wrzucę słupek, a jutro mi została tylko ta góra od środka i będzie. No, nakleja doszła na busa. Tak to to wyszło. Jeszcze cztery lata zbierałem, żeby go okleić, tak właśnie zbierałem i się zebrać nie mogłem. Dobrze, zmontuję tu jakiś filmik tutaj z tej blachy i z tego piankowania. No, już obróbki mi dekarz zrobił na, na opierzenia na wiatrownicy na ten dach, to też tylko założyć w koło i będzie komplet. No co, jutro obtynkujemy to. I co? I w sobotę trzeba wsiąść w auto i jechać do Poznania. I płyteczki kłaść. I zostanie jeszcze łazienka. Okej. To na razie. Trzymaj się.